Wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Nie wiem, dlaczego tak dziwnie gadam, ale dobra. Tu mi ktoś coś napisał, to ja bardzo wdzięczna, jakbyś mi dała jeden malutki prezencik, oczywiście nie nalegam, ale zbieram do dwudziestego grudnia. No nie wiem, dam ci, ale kiedyś indziej. Napisałam jej, że jutro to... I napiszmy sobie teraz od razu, że nagrywam. Dlaczego jutro? No bo tak, bo mi się nie chce, może to, może to być dzisiaj dawać. Nie wiem, ale no... Bo tak. Taki napisałam już statusik, że nagrywam. Yy, I tak, jak widzicie, jest nowy konkurs. Ja się tutaj, ja się tutaj spróbowałam tak odrobinkę, mm, no, tak odrobinkę wpasować do tematu. Ubrałam się tak jakoś. Pozdrawiam tam Tamarcha i oczywiście ona was pozdrawia, no bo no, mniejsza. E, I tak, e, i no próbowałam się trochę pasować, nie wiem, według mnie to nawet pasuje do, do nowego konkursu jesiennego. I ogólnie ubrania patrzyłam, już chyba wiem sobie, jakie ubrania kupię, a jeszcze tylko chciałam sobie zobaczyć animację. To jest dla V I P, więc tego nie będziemy mieć, ale zawsze można coś zobaczyć. No siedzimy. Tak siedzi taki jeden od nas z klasy zawsze. Chcę takie coś bardziej jesiennego. Ewentualnie to bym sobie mogła kupić, bo to jest w miarę, ale to dopiero po komplecie. To chyba to z liściami, bo, bo ten, ten nie są, są jakieś takie za bardzo jesienne. Chociaż wydaje mi się teraz, jak zobaczyłam tę animację, że to nie jest tak bardziej, że jesień, tylko takie coś w stylu jesień, ale w telewizji na planie. O, coś takiego. Fajne tło.
Więc no, zróbmy sobie komplet. Ja już wiem, jaki komplet, ale po prostu nie wiem, może jeszcze coś będę chciała w nim zmienić. Gdzie to było? Gdzie była ta sukienka? Sukienka? Nie, dobra. To było to. Ta sukienka, tylko w innych kolorach. I jeszcze chciałam o te włosy za diamenty. Tylko te włosy w troszeczkę innym kolorze, bo to chciałam takie bardziej pomarańczowe. O, nie takie. Tylko taki bardziej pomarańcz. Coś takiego będzie. I tutaj tak, to chciałam takie. To chciałam... A nie, to jest właśnie to. O, nie żółte. Nie żółte. Coś takiego. To chciałam w brązie. Te kropeczki są chyba ok. Chociaż to by się bardziej takie jasne. Coś takiego. Buty sobie tam jakieś znajdę. Więc bierzemy. Dobra, biorę. Lol. Czekajcie chwilę, bo ktoś puka. Okej, no dobra, już jestem po dla was krótkiej przerwie, dla mnie troszeczkę dłuższej, ale no. Na tą animację mi jak na razie nie starczy, bo, bo mam za mało Star Coins, ale jakoś sobie dorobię i będzie... I sobie kupię. Dobra, aha, jeszcze buty bym sobie zmieniła. Bo te buty mi do tego kompletu nie za bardzo pasują. Więc sobie trzeba zmienić buty. Nie wiem, czy mam jakieś pasowujące się tak szczerze. Ewentualnie te różowe balerinki, bo ich tak za, za, dużo, za dużo nie widać. Ewentualnie różowe trampeczki. To nie pasuje. Albo te buty ze skrzydłami, ale raczej. Rolki. Załóżmy sobie rolki. Nie wystarczy mi, nie, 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 nie wystarczy. To jest takie smutne. Co? Już? Kolejny awards. Ja to sobie muszę, muszę kupić V I P-a i później boostera sobie zrobić, bo naprawdę mam już cztery awardy. Tak, no bo w tym dwa.
W tym jeden i w tym jeden. Więc muszę kupić V I P i boostera, bo inaczej, nie wiem. Będę to po prostu te awardy zbierała przez wieki. Później będę miała wszystkie awardy i <laughs> dalej nie będę miała boostera, więc tak w sumie to nie wiem, może by sobie, może by sobie teraz kupić boostera, ale trochę mało diamentów powydałam na te włosy, ale szczerze wystarczyłoby, ale wolę jak, jednak nie. Jeszcze. Bo, bo w ogóle booster jak się nie ma V I P-a, to szczerze to nie jest takie za fajne. Nie kliknę sobie jak nie ma. Nie wiem, co robić. W ogóle sprawdzę, ile nagrywam. siedem minut. Szczerze nie mam nic za wiele do powiedzenia. Nikt nie pisze, nudno. Wiem, ja sobie dorobię trochę pieniędzy i za chwilę do was wrócę i sobie kupimy, kupimy tamtą animację. No cześć, już, już jestem znowu. No, jak widzicie, dorobiłam się. I wystarczy mi na animkę z liściami. Juhu, tak my się cieszymy wszyscy, prawda? Się wszyscy tak bardzo cieszymy, że mi na, na to wystarczy, że po prostu... No, kup. I se ją zmienimy. Liście. I tak jeszcze chciałam sobie zobaczyć nowe rzeczy, meble. Jesienne. Mam tylko dziewiętnaście Starcoins, Boże, dawno nie było takiego czasu, jak się miało tylko, było tylko dziewiętnaście Starcoins. Fajne. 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 Nie ma już nic. Dobra, jeszcze chciałam tylko iść na, do czatu. Na czat.
Ogólnie bardzo was przepraszam. Nie wiem, czy już to mówiłam, czy nie, ale bardzo was, was przepraszam, że wczoraj nie było odcinka, wczoraj była środa. Ale nie miałam czasu jakoś nagrywać, to pomyślałam, że nagrałam w czwartek, yy, że będę miała już po prostu, tu będę miała wtedy co nagrać, ponieważ będzie nowy konkurs i no. Fajnie tu. Fajnie tu bardzo. O, też mam tą animkę. Też ją chcę. Jej! Jej! Liście! Jak super! Kim? Przestańmy. Fajnego mam pieska. Co? Dobra, fajnie jest. Jeszcze chodźmy do innych. Może tam są fajniejsi <laughs> ludzie. Nie no, nie aby byli głupi czy coś, tylko nic się tam za wiele nie dzieje. Bardzo lubię strasznie grać w to łap gwiazd. Chociaż nie zawsze mi wychodzi. Bardzo dawno nie grałam. No. Nie udało mi się. Takie smutne. Haj, haj, haj. Mm. Spróbujmy zagrać w quiz. Może nam coś wyjdzie. Zawsze strzelam w środkowe. Mm, takie smutne. A co ona ma z tych... z tego nowego motywu? A, bluzka. No tak. Ona ma kwiatka, ona też ma kwiatka. Ona ma sukienkę. Bardzo się lubię patrzeć, jak jestem w tym właśnie motywowym pokoju, to się bardzo lubię, lubię patrzeć, co ludzie mają z tego motywu. Sorry, nie mogę cię przyjąć do znajomych, ponieważ mam limit, a nie jestem V I P. I no i tak to już jest. Ale ja cię przyjmę, gdy będę V I P-em, czyli wtedy, gdy go sobie kupię, czyli nie wiem kiedy, ale wiem, że na pewno niebawem, ponieważ, no, ponieważ mam już za dużo w ogóle. Ogólnie sprawdzę jeszcze, w jakim stanie jest moja skarbonka. Ale mało.
My Little Pony. Jej. O dobra. Ja już chyba zakończę ten odcinek. Już dwanaście minut. Zakończyć? Nie zakończyć. Zakończyć? Nie zakończyć. O, to jest pytanie. Nie, chyba już zakończę, przepraszam. Chociaż nie, jeszcze sobie chcę artbooki pooglądać. No bo jakoś tak bardzo dawno nie oglądałam artbooków tych na top, tych. Serio, dopiero teraz zaczęłam nagrywać trzynaście minut temu. Nie, jeszcze dwanaście. trzynaście minut temu, a ty dopiero teraz mówisz hej YouTube. Dobra, mniejsza o to, pozdrawiam Lena cztery jeden dwa trzy sześć. Baran Chrzon. Fajny Baran Chrzon, zobaczcie też mój artbook Babeczka. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Dziękuję za drugą stronę top. A to co to? Jesteś miła i sweet, jesteś rockowa i szalona. I jesteś piękna i zabawna. Jesteś potworna i kochana.
Jestem jaka jestem, każdy kto mnie zna wie, że się nie zmienię, wiem o tym i ja. Zakodowane w głowie, lecz muszę przyznać, że gdzie się nie pojawię, słyszę słowa te.
Fajne, nie powiem. Mój status. Nie przymuszam, dziękuję. Fajne. Ja, ja zrobiłam brzydsze. Bo też zrobiłam. A moje jest brzydkie, twoje jest fajne. Co jest na końcu? Ja tam na końcu widzę kwiatek. Gram Paula T V. Cześć, podoba mi się mój rysunek, jest podobny do naszej prawdziwej Pauli. Rysowałam to... Fajne, fajne. Podobne, naprawdę podobne. Leon. Leon, Leon, Leon. Ja tam najbardziej lubię tego ładnego, białego. No okej, to już kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. No, to pa.